Wiedzieliście o tym, że w Tajlandii obok wyspy Koh Samui znajduje się wyspa, która jest w pełni zamieszkana przez świnki? Świnki, które są całkowicie przyjaźnie nastawione do ludzi i można z nimi spędzać czas. Możecie je nakarmić, pobawić się z nimi na plaży, bądź nawet z nimi się wykąpać. Wyspa jest między innymi popularnym celem wycieczek, na które można trafić łodzią. Skąd te świnki się tam wzięły i jak się tam dostać? Zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Dzień dobry moi drodzy, dnia drugiego. Witam Was serdecznie z Overlap dwa. Wczoraj wjeżdżaliśmy w tą miejscóweczkę, zakończyło się to bardzo niefortunnie dla Brytyjczyka. Wywalił tu na skuterze dosłownie tam dwieście metrów dalej. Sam poranek, dziewiąta rano wjechaliśmy, zostawiamy skuter na takim prowizorycznym parkingu. dwadzieścia batów, napis napisany krwią ofiar, które tu wjeżdżają. Lecimy do góry, trzeba kawałek podejść. Na Overlap jest to kamień taki tutaj bardzo ładny, widokowy. Jest ta ręka taka, na którą się wchodzi. Znane miejsce z Instagrama. Wejście na kamień Overlap dwa. No jest po prostu po ścieżce przez dżunglę. Dużo błotka. Wczoraj całą noc padało, więc jest dużo błota, wody. No i się mocno człowiek ślizga. Duża część schodów tutaj gdzieś jest po prostu tutaj wykuta albo wykopana w błocie, w ziemi. No i się ślizga człowiek, ale nie jest tak daleko. Już widać pierwsze elementy. No jesteśmy na górze. To miejsce powinno wielu z Was kojarzyć. Ta ręka, na którą można wejść na szczycie. No i właśnie to tutaj próbował dostać się ten Brytyjczyk. Stromy podjazd. Wejście tutaj dwadzieścia batów, czyli no dziesięć razy taniej niż do Overlap Stone jeden. A widok? No chyba jeszcze lepszy. Z tej strony macie rękę. Tu jest pani, która pobiera opłaty. Macie sporą ilość takich puf, na których możecie siedzieć. No tam jest wejście. Niestety po linach. Jest również fotograf, może wam pomóc zrobić zdjęcia, a tutaj cały czas budują dodatkowe rzeczy. Taki taras z takim księżycem i piękny widok na panoramę wyspy. Jest sam poranek, ludzi zaczyna się pojawiać tutaj coraz więcej. Natomiast każdy, kto tu wchodzi, jest na maksa zmęczony, na maksa spocony. Trzeba chwilę tutaj odpocząć, siąść i złapać oddech. A skąd się wzięła nazwa Overlap dwa? No dlatego, ponieważ tutaj też znajduje się taki duży kamień. Tak jak na dole, no kto je tu poust- kto je tu poustawiał? Jak to w ogóle jest możliwe, że jeżeli to była jeszcze skała, w jakiś sposób połączona, ale on jest po prostu oddzielony, postawiony na górze, jak nie wiem, taki punkt orientacyjny. Niesamowite. Do tego miejsca tutaj macie pomościk zrobiony i tutaj też zostało wymurowane, żeby e, tam przejść. Co prawda nie ma barierek zabezpieczających, no trzeba uważać. A cała ta łapka zrobiona, no co, konstrukcja metalowa, deski i dużo wikliny. Bardzo ładnie to wygląda.
No i co, my fotki porobiliśmy, zdjęcia porobione, filmy porobione, a tutaj ludzi coraz więcej. Najlepiej z ranka przyjechać, bo słoneczko też super pada. Schodzimy w takim razie na dół. No, trzeba uważać przy, przy linach. Koh Samui zaczynamy ten odcinek z jedynego możliwego, najlepszego miejsca. siedem eleven, śniadanko. Na śniadanie codzienna dawka witamin złoty pięćdziesiąt, taka buteleczka około stu pięćdziesięciu mililitrów, duża porcja witamin. Do tego złoty pięćdziesiąt, półtora litrowa butelka wody i przypojemy do tego elektrolity. Gorąco trzeba pić. No i jedzonko. Coś takiego jak neopizza cheesy, czyli bardzo serowa. Zobaczcie, jak otworzycie, pięknie to wygląda. Podgrzane, ciepluteńkie. Ej, smakuje to naprawdę mega dobrze. Jeszcze z tym ketchupem albo majonezem. trzy złote taki kawalątek. A druga porcja jedzenia to już taka miska z ryżem i mięsem. Mięsko y, smażone i dodatkowo w takim sosiku cztery pięćdziesiąt. Dotarliśmy na samo południe wyspy, no i tutaj znajduje się coś takiego jak Pig Island. Bardzo ciekawa miejscóweczka. Słyszałem o tym wcześniej w social media. Kawałek oddalona wyspa, na którą właśnie bierzemy longboata, dopłyniemy jakieś dwadzieścia pięć minut w jedną stronę. Miejsce całe zamieszkałe przez małe świnki. Taka atrakcja turystyczna, pięćset za łódkę się płaci od osoby, pięćset batów. Ogólnie jak przyjedziecie na wyspę, macie tutaj dużo biur podróży, oferują około czterdzieści euro za osobę e, taką wycieczkę. Przyjedziecie tutaj na południe wyspy, tu jest sport, bardzo dużo longboatów, kilka biur podróży od razu przychodzą i wołają tam około dwóch tysięcy za łódkę, za dwie osoby. Wycieczka trwa y, cztery godzinki, natomiast my chcemy tam popłynąć to sobie na godzinę i wrócić. Dlatego, dlatego podzieliliśmy się łódką jeszcze z jedną parą z Wielkiej Brytanii. Cztery osoby, płyniemy po pięćset za osobę. Bardzo szybciutko, dziesięć piętnaście minut dopłynęliśmy. Wyspa konkretnie nazywa się Koh Matsum. No i od, dopiero od niedawna jest nazywana jako Pig Island. Jest to całkowicie nowe odkrycie, zarówno dla turystów, jak i dla miejscowych. Miejscowi też tutaj zaczęli przyjeżdżać. Pierwsze, co się rzuca w oczy, no to co? Po dziesięciu minutach zmienicia totalnie środowisko. Przepiękna lazurowa woda, przepiękne plaże. No jest to taki raj. Raj już na pewno dla świnek, jak i psów mieszkających tutaj. Ponoć zarówno pieski, jak i świnki zamieszkujące tą wyspę świetnie ze sobą się dogadują, a psy również nauczyły się chrumkać. O, widzę pierwszą świnkę.
Trzeba tutaj zaznaczyć jedno, świnki nie zawsze mieszkały na tej wyspie. Zazwyczaj świnie nie wędrują swobodnie po plażach Tajlandii i jest to dość niezwykły widok, aby oglądać świnie opalające się na plaży lub pływające w oceanie. Skąd więc świnki wzięły się na tej pięknej tajskiej wyspie? Pewnego razu pan Kit wybrał się w podróż do swojej rodziny na kontynencie, do miasta zwanego Surat Thani. Podczas swojej podróży odwiedził targ, na którym sprzedawano świeże owoce, warzywa oraz zwierzęta gospodarskie. Pan Kit nie szukał bydła, po prostu targowisko znajdowało się w drodze do jego rodzinnego domu. Chcąc kupić warzywa, zauważył cztery świnki skulone razem z dala od reszty świń sprzedawanych tego dnia rolnikom i rzeźnikom. Zwierzęta wyglądały na niedożywione i mocno przestraszone. Były dwie duże świnki i dwie małe. Później dowiedział się, że większe świnie to samiec i samica, a dwie mniejsze to ich prosięta. Coś w sposobie, w jaki świnie były skulone razem, pociągnęło za sznurki serca pana Kita, który postanowił je uratować. Kupił świnki, załadował je na swoją łódź i popłynął z powrotem na Koh Matsum. Niektórzy doskonale wiedzą, że świnki lubią bardzo dużo jeść, no i również muszą pić. W tej pogodzie, w tych stopniach, no ich apetyt i zapotrzebowanie na wodę jest naprawdę w wielkich ilościach, także spokojnie tą świnkę możecie napoić. Z butelki <laughs> wypije po prostu jak człowiek. No to jest hit, bo na różnego typu wakacjach i pieskom dawało się wodę i dawało się wielbłądom nawet butelkę, żeby sobie zerowały. Też chcesz? No to pij. Oj, one normalnie w pysk to łapią. Ej, oddaj mi to. Ja ci nie puszczę tego, co ty to? Jaki kradziej, patrz, od małej zabiera. Ej, nie wolno. Zostaw, kuźwa, patrz, będzie się siłował. Dobra, ja ci z góry dam. Jaka... Ej, dlaczego się mówi patrz jaka świnia? Bo zabiera. No, no. Ej, to jest hit po prostu. No ty! Ej, plastik trzeba oszczędzać, nie dam ci tej butelki. Resztka, chodź. Chodź. Chodź jeszcze tobie dam. Nasza mała uciekła. Chodź, no. Chcesz? Ma, masz. Jakie wredne świnie. Ej, to w ogóle wygląda jak guziec. Patrzcie, że ma w ogóle inne sędki, a może, nie wiem, czy to jest takie umaszczenie, czy tak w błocie się uwaliła. No co? No co? Jaka ty kluseczka jesteś. I one faktycznie są fajne, są miłe, słodkie. Jak możecie sobie wyobrazić, pan Kit nigdy nie miał złego zamiaru co do tych świnek. Po prostu y, zabrał je na wyspę, no i tutaj przypłynął. No i co? Wcześniej miał oczywiście kury, psy, koty, natomiast nigdy nie posiadał świń. Nie zdawał sobie sprawy z tego, jak dużo te stworzenia jedzą. Ech. No właśnie, są po prostu żarłoczne i bardzo dużo wody potrzebują i zwyczajnie w świecie nie było go stać na utrzymanie tych zwierząt. W takim razie na Koh Samui wywiesił kartkę, że tego typu zwierzątka znajdują się tutaj, są przyjazne, no i turyści zaczęli przyjeżdżać wraz ze smaczkami dla nich. Obecnie na wyspie znajdują się już trzy pokolenia tych świnek. Jak widzicie, chyba pojawiło się właśnie e, kolejne. No i co? Są one niesamowicie towarzyskie, przyjazne, bardzo chętnie bawią się z turystami, którzy przybywają tutaj Na wyspę. Nawet zdarza się, że kąpią się z nimi w wodzie. Odpoczywają zazwyczaj w cieniu. Można im tutaj dać do pićka wodę, jak i również zakupić pokarm, który będą sobie wygrzebywały z ziemi. Wszystkie te świnki stały się tutaj atrakcją turystyczną. Możecie zakupić zorganizowane wycieczki, ale ja wam polecam przepłynąć, przyjechać do tego portu, przepłynąć samemu. Możecie spędzić nielimitowaną ilość czasu. Macie tutaj piękną plażę i infrastruktura też jest rozwinięta. Tutaj bar, gdzie możecie zjeść, beach bar jest, gdzie również są posiłki, są drinki, napoje, spędzić czas z tymi świnkami. Na człowiek, który sprowadził te świnki tutaj, teraz żyje sobie w spokoju, w dostatku. Ma możliwość zapewnienia tym zwierzęciom przede wszystkim sporej ilości pożywienia. No i sobie też zapewnił cudowne przetrwanie. No i stało się to ogromną atrakcją obok Koh Samui. Oczywiście nie można odwiedzić tej wyspy bez zamoczenia się w wodzie. Największym problemem jest to, że ta plaża tutaj parzy. O, dobra w wodzie. I woda też nie jest czymś takim, że da wam niesamowite ukojenie, że wejdziecie do wody i nagle będzie tak Bałtyk, osiemnaście stopni. No dobre trzy dyszki, jak, jak nie lepiej. Na tle z longboatami, super. Możecie tak sobie iść, iść i cały czas macie tutaj piękną, płytką wodę. Dobra, trzeba się po prostu zanurzyć oh, i ochłodzić. No i też dużo piachu jednak na człowieku po tych świnkach, bo tam się troszkę kurzy. Szczerze myślałem, że będzie tutaj gorzej, że będą te ich główienka, odchody wszędzie, że ta plaża będzie brudna. Dbają, sprzątają, nie znajdziecie tutaj yy, syfu i przede wszystkim te świnki nie śmierdzą. Naprawdę spoko. Prawdziwa nazwa wyspy, już parę razy to powiedziałem, Koh Matsum, mało kto jej już tutaj używa. Jeżeli powiecie Pig Island, wszyscy wiedzą. Wykąpani już na łodzi, w takim razie wracamy na ląd. Skuter stawiamy, podjechaliśmy kolejno pod wodospady na Młęk. Parking, na którym stawiamy motor. No i tutaj są e, słonie. Słonie, które można nakarmić, no i które również są wykorzystywane tutaj do, do jazdy na nich. Cześć. Cześć, słodzizno. <laughs> Niesamowicie piękne stworzenia. No chociaż tyle, że nikt na nich nie jeździ. Może świadomość ludzi troszeczkę rośnie. Można kupić owocki za pięćdziesiąt batów, czyli pięć złotych, koszyk taki bananków i je nakarmić. No słonie to niestety mają niesamowity apetyt. Do trzystu pięćdziesięciu kilogramów pożywienia dziennie. Koszyk bananów kosztuje tutaj sto batów, macie ich kilka, z pięć, siedem i możecie te cudowne słodziaki tutaj nakarmić. Cześć. Proszę. <laughs> Kochane stworzenia. Konkretnie znajdują się tutaj dwa wodospady, oddalone od siebie jakieś dziesięć minut jazdy, no i przy wejściu bardzo dużo straganów. Jest tutaj ponoć trek. Trzeba dojść sobie w to miejsce, zostawiamy motor przy tych słonikach Idziemy. Mam tylko nadzieję, że będzie można gdzieś się tu wykąpać, troszkę schodzić, wchodząc od razu do dżungli, ale słychać te cygady. No dobra, wejścióweczka na wodospad jest mega blisko, przynajmniej na wodospad numer jeden. Tu się zaczyna, a się odwracacie i od razu tu jest wodospad. Cóż tu można więcej powiedzieć? Nie, no wodospady po prostu są. Są ładne, dzisiaj z rana padało, więc tej wody jest troszeczkę więcej. Woda troszkę brudnawa, bym powiedział. Spora ilość turystów, którzy chcą się tu wykąpać, fotki porobić. Bardzo bliziutko to było. Aczkolwiek czuję lekki niedosyt, bo w internecie to miejsce było owiane niesamowitymi historiami, jak, jak jest cudowne i piękne. I jakoś chyba za dużo oczekiwania miałem. Najważniejsze w tego typu miejscach to jest to, by upewnić się, że jesteście tutaj, e, no, kiedy jest woda. Bo w porze suchej na przykład jest e, bardzo mało wody. Lecimy w takim razie na drugi wodospad, a co chwilkę rozdają ulotki a propos walk Muay Thai. No i jest most. Bez barierek, bez niczego, drewniany, prowadzący nad e, rzeką. Przez dżunglę trzeba przejść. No do wodospadu numer dwa faktycznie macie ścieżkę przez dżunglę. Troszkę taką bardziej wymagającą, ale cały czas wzdłuż rzeki. Raczej taki przyjemny trek. Ale przecież gdziekolwiek tu nie pójdziecie, to cały czas za wami te no psy przewodniki prowadzą. Powiem wam, że im bliżej podejścia do wodospadu, tym bardziej stromo. I liny, i takie skały, po których idziecie do góry. Przyjemne.
Oj, zdecydowanie warto wejść na górę. I mówię to jakieś trzydzieści minut po przybyciu tutaj, bo pierwsze co, to wskoczyłem do wody. Droga w górę wymagająca i wchodząc tutaj już marzyłem, żeby się schłodzić. Około dwudziestu minut idzie się do góry. Duży wysiłek, natomiast teraz po kąpieli niesamowite ukojenie. Słoneczko pięknie opala, więc idealny czas na chwilę relaksu. A może chwilka drzemki przy wodospadach? Rewelacyjna rzecz. Wygląda ten wodospad naprawdę spektakularnie, z cudownym widokiem na dżunglę Koh Samui. Dodatkowo widok na morze oraz wyspy i widać stąd wyspę świnek.
Dodatkowo, jeśli miałbym wam polecić tutaj jeden z tych dwóch wodospadów, zdecydowanie ten drugi. Dalsza droga, większa wspinaczka, ale widoki tutaj przecudowne. Tak, widoki. No i tutaj nie ma też takich tłumów. Parę osób, które oczywiście tutaj dotarło, wymaga to wysiłku. Automatycznie to od razu odrzuca ludzi przychodzących w to miejsce. Kierujecie się po prostu na viewpoint drugiego wodospadu. Kolejne miejsce po wodospadach, do którego dotarłem, tym razem już w samym środku wyspy, w górach, w dżungli. Tarnim Garden, Secret Garden albo Buddha Garden. Takie trzy nazwy nosi to miejsce. Po prostu ogród. Bardzo ciekawy ogród z wieloma rzeźbami w środku wyspy Koh Samui. Tutaj wejścióweczka, no przed tym stoi również budka, bilety po sto batów. Bardzo ciekawe jest położenie tego miejsca w górach, po środku dżungli, ale również ciekawa jest historia tego miejsca. Miejsce to zostało stworzone przez tajskiego ogrodnika i rzeźbiarza, którego pasją była uprawa duriana, jak i rzeźbiarstwo. Zaczął ten ogród budować mając siedemdziesiąt siedem lat, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. No i umierając, mając dziewięćdziesiąt jeden lat, yy, no, ogród został zakończony. Najlepiej w to miejsce dojechać skuterem, ze względu na to, że tu bardzo wiele wąskich dróg. Wąskich, jak i stromych podjazdów. Trzeba mocno uważać na wczoraj Wypadek mocny, jednak przeżyliśmy. Znajdziecie tutaj figurki Buddy oraz ptaków, węży i innych zwierząt związanych z buddyzmem. W ogrodzie znajdują się również wodospady. Miejsce urokliwe. No i chyba to wszystko można co o tym miejscu powiedzieć. Ogólnie szału nie ma. Małe, dosłownie na dziesięć minut spaceru. Duża część kamieni, jak i rzeźb porośnięta z mchem. W ogrodzie również znajdziemy kamienny wizerunek samego twórcy ogrodu. A ze względu na to, że ogrodnik, który to tworzył, bardzo e, był zajawiony na uprawę durianów, no to dookoła dużo drzew durianowca jest. Można chodzić po całych polach uprawnych tutaj. Na pewno niesamowita ilość owadów tu jest. Wija, co kawałek mijacie. Przepiękne. Zazwyczaj biorę je, przekładam w miejsce, żeby nie były na ścieżce, żeby nikt im krzywdy nie zrobił. Ogólnie wije to są stworzenia niesamowicie pożyteczne. Ja wam szybciutko pokażę. O, jak się rzuca. Wiele osób bardzo myli je na przykład ze skolopendrami. Nie ma co się ich bać. Skolopendra jest zupełnie innych kształtów i jest niebezpieczna. Natomiast wije bardzo pożyteczne stworzenia. Czemu? Ponieważ jedzą organiczne szczątki roślin, czyli siedzą po prostu w podłożu, zjadają te stare liście, kawałki gleby, które zostały, usuwają po prostu całe dziadostwo. Nie mają tak naprawdę nawet za bardzo kłów, żeby mogły ugryźć. Jedyne co, jeżeli się bronią, to pozostawiają po sobie taki ślad takiego nieprzyjemnego płynu, który śmierdzi. No i bardzo twardy pancerz. Ta akurat się nie boi, jeżeli się boją, to się zawijają w taką spiralkę, a ta nawet nie puszcza płynu. Koleżanko, my cię odkładamy tutaj w krzaczki. Chodź na krzaczek, masz prosto jedzonko. Uciekaj, no. No uciekaj, uciekaj z mojego palucha. Lepiej. No chyba i tu lepiej. Poszła. Najważniejsze, żeby na chodniczku, żeby nikt jej nie zdeptał. No i wszędzie te azjatyckie psiutki, które przychodzą, zaczepiają, proszą się o atencję, głaskać, głaskać. O, mikrofon będę zjadać. <laughs> Mega, bo na przykład na takiej drodze w dżunglach macie takie małe dystrybutorki, wrzucacie pieniążek i możecie sobie tankować motor. No i to, co będziemy w pierwszym odcinku, z czego słynie również ta wyspa. No serial Biały Lotos, który tutaj kręcili. Yy, I znajduje się tutaj hotel Four Seasons, w którym właśnie kręcone były odcinki. Jest piękny punkt widokowy, na który można wjechać i widać ten hotel tutaj właśnie z góry. Co prawda znajduje się on dość mocno pomiędzy zaroślami, pomiędzy palmami, mocno ukryty. Ale widok tutaj, który się rozpościera na tą zatokę, w tamtą stronę już ląd Tajlandii. Przepięknie to wygląda.
Główną lokalizacją serialu był luksusowy hotel Four Seasons, ale niektóre sceny kręcono również w Bangkoku, Chiang Mai czy na Phuket. Hotel położony jest na wzgórzach wyspy Koh Samui, oferując spektakularne widoki na Zatokę Tajską i otaczającą tropikalną zieleń. Wille z basenami są ukryte wśród palm kokosowych, zapewniając prywatność. Design hotelu i jego otoczenie są zaprojektowane tak, aby goście czuli się w pełnej harmonii z naturą, z prywatnymi tarasami do podziwiania wschodów i zachodów słońca.
Jest to oaza luksusu i relaksu. Oferuje szeroki zakres zabiegów spa, rytuałów, które łączą starożytne tajskie tradycje lecznicze z nowoczesnymi technikami masażu. Na pewno spektakularna jest tutaj również cena za jedną dobę w tym hotelu, ponieważ jest to około siedem tysięcy złotych.
Miejsce, które trzeba odwiedzić obowiązkowo na zakończenie dnia. Fisherman Village. I w zasadzie miejsce to nie ma nic wspólnego już z wioską rybacką, ale nazwa taka, ponieważ kiedyś była tutaj wioska rybacka. Teraz jest to po prostu jedna ulica, taki walking street, miejsce, po którym można chodzić i jest spora ilość sklepów. Sklepików bardzo klimatycznych, sklepików drewnianych z muszelkami, z sieciami rybackimi, w takim właśnie stylu rybackim, bardzo ładnie wyglądających. No i również street food. I to coś, po co tu przyjechaliśmy? Na kolację. Znaleźliśmy tutaj knajpeczkę, która podaje typowo tajskie jedzenie. No i co? Wleciał w takim razie pad thai, no i masaman curry. A co to jest to masaman curry? Kremowe, aromatyczne i mocno kokosowe curry. A dla laików, którzy w ogóle nie wiedzą, co to jest curry, jest to danie, które zostało przygotowane z pasty masaman curry, kurczaka, cebuli, pomidorów, spora ilość ziemniaków. Także dla Polaków rewelacja oraz mleka kokosowego, mocno wzbogacone fistaszkami oraz trawą cytrynową. Smak słodkawo-kwaskowy o nucie kokosowej. Ja lubię jeść w taki sposób, że dobieram sobie ryż, maczam w tym sosie. No i powiem wam, że na Koh Samui jestem po raz pierwszy i kompletnie coś innego niż się spodziewałem. Ta Fisherman Street, ja myślałem, że tu będą po prostu street foody, jedzenie takie, wiecie, typowo tajskie, a tutaj masa beach clubów, masa restauracji, tylko takie bardzo fancy, europejskie, kompletnie inny look. To by było, moi drodzy, z tego odcinka na tyle. Jeżeli odcinek wam się podobał, Koh Samui wam się podobał, zostawcie łapę do góry, docencie kanał subskrypcją. Będzie odcinków więcej. E, jutro ucieczka na e, koh Phangan, potem Koh Tao. Także nie kończymy odcinków z Tajlandii. Trzymajcie się, no standardowo. Instagram, poprzednie odcinki. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć.